Cat dwieście sześć B F T odmówił posłuszeństwa. Obrót. Obrót przestał działać. Tu jest cały ten mechanizm obrotu. Te przewody napinały się, więc tak jakby próbował, ale nie robił żadnego ruchu. No i pierwsze co, jak to w koparkach najczęściej problemem jest cewka. Więc zobaczyłem do cewek. Tu są te cewki, ale nie akurat te, tylko tutaj pod spodem jest taki cały zespół cewek. Już troszkę ciemno jest i tak nie widać za bardzo. Jest tu osiem cewek i ustaliłem, że trzecia cewka jest odpowiedzialna za hamulec, hamulec obrotu. Ale no cewka jest dobra, nawet ją tutaj podmieniłem z bardziej dostępnego miejsca. Cewka jest dobra, prąd do niej dochodzi. Z tego co tu ustaliłem, gdzieś z okolic podłokietnika. Podłokietnikiem jest włącznik, który to wszystko załącza. No ale nie tutaj był problem. Problem był tutaj w tym mechanizmie hamulca. Żeby to już tak było na pewno, to mm, wyciągłem tutaj te sprężynki. Teraz pokażę. Tu są takie sprężynki, tak jak w W S C, w sprzęgle, bo tu też są tarczki, które chodzą w oleju. Wyciągłem te sprężynki i obrót zaczął pracować. Więc no na pewno tutaj jakiś problem mechaniczny jest yy, z tym całym bębnem, ale właśnie nie będę nie będę tego sprawdzał, tylko mam gotowy, to od razu przełożę. A może kiedyś przy czasie się zobaczy, co tam się stało. Pewnie coś z tarczkami, może coś podeszło. Tu są jeszcze takie o-ringi, też trzeba uważać o, przy wkładaniu tego, bo to jest tłok. Tak, to taki płaski tłok jest. Tu są o dwa wejścia ciśnienia.
Także y, te o-ringi też bardzo jest ważne, żeby przy wkładaniu tego tłoka nie uciąć. Sprężynki i kapsel. I obrót ma chodzić i hamowanie też ma chodzić w tym momencie, kiedy jest ono potrzebne. Dziękuję wszystkim za uwagę i pozdrawiam.